Nie ma.
Siemano. Czyli mówisz, że na odcinek chcesz być, tak?
No.
No dobra, zobaczymy.
Bo dawno no nie było.
No, 2 tygodnie. Dobra, przegraliśmy.
<laughs>
Ile masz procent załogi?
75.
A, to wystarczająco.
Dwie zabójcze machiny.
<laughs> No, dobra. Ciekawie się zapowiada bitwa. O kurde.
Oj, oj. Co się będzie działo?
Mordor.
Jadę ci tam pomóc?
Okej.
Albo czekaj. Albo dobra, jadę.
Wow. Kurde, jak się odbiłem. Dobra, od lewej już. Możesz zginąć.
Biedna ta setka.
<laughs> No.
No i teraz się na mnie mszczą wszyscy, no pięknie, naprawdę. Nie gin tylko chłopie, błagam cię.
No. Jak wygramy, to będzie cud. O, wow!
No.
Na środku się ładnie bawią, widzę, no.
Aha, fajnie.
Okej, nice. O, fuck.
Oh shit.
Zła mapa, zła mapa.
No. E50M Pro Gamer.
A, czadu ogólnego nie ma. No, ale zepsuli.
No. Nie no, bana mają.
No. Co to za forma mutant? Co to za klan?
Nie wiem. Po prostu tam są ruskie i tak dalej. A ja to wolę no nie gadać ogólnie.
O, wow.
Lecimy z tym koksem znowu. Minotaura mają, o Boże.
Nie, no to łatwe do zabicia.
A no tak. Ja tutaj mam tylko fajną pozycję nawet.
Dobra. Okej, ja jadę na lewo.
No, ja też właśnie.
A, że tu, dobra.
No.
Ja myślałem, że gdzieś na środek jedziesz, tak jechałeś. Oho.
Nie, nie.
Dobra, M103 pewnie, nie. KPZ pewnie pierwszy wychyli. Chyba że ich tu nie będzie. O dziwo. O kurde, a tam są.
Ocie, Panie Boże.
<laughs>
Oho, M103 fajnie i Godzilla.
Nie no, sztos.
Od Godzilla. I am dead.
Już? Nie.
No, bo Godzilla we mnie trzasła.
7 HP masz, żyjesz jeszcze.
<laughs> Jeszcze cudem, cud Boże po prostu w wocie.
<laughs> Jak nigdy.
No, to ja może przez większej bitwy się może, no nie będę się może narażać.
Nie. Ale...
No ja zginę fajnie po prostu, zlaję. <clears throat> No.
Kurde.
Aha, czyżbyśmy to znowu wygrali? <laughs>
No fajnie by było.
No.
O! O fuck, shit. Oj, dobra, kap zdjęty. O, no co on tu kurde robi?
Oj, oj.
Hehe.
To trochę taki no nieogarnięty trochę.
No, troszeczkę.
Oj, oj.
No, jest rzeź. <laughs>
Ale kontrakar naprawdę fajnie podgra.
No.
Biegnęliśmy się od KPZ, o, fajnie, wygraliśmy to, juhu.
<laughs>
A nie no, 1500 nawet zrobione.
No to git.
No, tylko 3000 hajsu na minusie. Oj, oj.
O nie, czemu ta mapa?
Jedna z moich średnio ulubionych map, serio.
No ja jej nienawidzę. <laughs> Ale to bajecznie wygląda. O, WZ sobie tripa robi po mapie, okej, okej. O kurde, nie no. <laughs> WZ co nurkuje w ogóle.
Szambonurek.
No i koledzy dziękujemy.
No i 7, co we mnie nawalasz, ty drewniaku jeden.
<laughs> Uuu, E4. No możliwe, że kolejna wygrana.
Ciekawe, z tobą wygrywam, a z moim kolegą to ja to znowu wygrywam. No fascynujące.
Do tego zbieg okoliczności.
No przypadek nie sądzę.
<laughs>
Noż. A.
Co za gałgan, no rusz się stamtąd. Ukrain noob, no widać właśnie.
No siema, Eczura, jak tam panu wieczorek mija, a ja już ginę, fajnie.
Kurde, ożyjesz.
Juhu, wykończyłem typo. To jest takie, masz 7 zawodników z drużyny, co nie? I kto wybierze kogo? A, lodówkę, B, i coś innego, czy C może, obiekta. Nie, kurde, zawsze muszę brać no lodówkę pierwszą na atak. Ale serio, E50 Ukrainian noob, serio.
A skąd masz to coś na tych czołgiem?
A zdobyłem z tego po prostu z pojemnika tego, no, personalizacji.
A, no spoko.
Wiem, to wygląda jak małe latające gówno dopiero co wyciągnięte z dupy.
No, miałem to mówić, ale...
<laughs>
Dobra, przegraliśmy, to dobra, okej.
Ja jadę ci tam pomóc spokojnie.
Nie, jakby to są prosy totalne. Dobra, jestem lepszy. <clears throat> Czemu my tu sami jesteśmy?
<laughs> Takie dobra. Aha, okej.
No, ale frajerzy zostawili nas.
Nie wnikam. Może chciałby ktoś luto za 1400, bo za 1440 może w mordzie.
O, Kacper Kawa chyba. Tutaj PLMT.
No to chodźcie do mnie wszyscy, no ja was popytulam chwilę, no. Aha, fajnie.
Tylko spróbuj nie zginąć. Znaczy, no tak.
Dobrze. Do tyłu wszyscy. No i mnie te ulane Estomie coś i te gówno mnie wykończy, te ulane, do widzenia. A nie, nie, nie. Okej.
Jest dobrze.
Ale mnie ten w formie dokończy pewnie. Dojedziemy, no właśnie.
Kurde. No tam te gałgany stoją gdzieś nie wiadomo gdzie.
Wierzę w ciebie.
2 tygodnie WOTA nie grałem, ciężko będzie.
A, to dobra, to nie było tematu. A co właśnie sądzisz o tym, no, VZ, co ma być dodany?
Spoko czołg. Tylko taki trochę bez sensu.
No.
Jak będzie miał 2 pociski w magazynku.
No, bo to będzie wtedy, to tak grę zepsuje, że ojej.
Nie, jakby to będzie useless czołg, bo mapy są małe, a on będzie długo ładował.
No tak, my to przewalimy.
A, mogę wygrać. Patton dobry czołg, dobra, nieważne.
<laughs> Nie było tematu.
O!
O! O!
Ładnie.
Przebudzenie mocy. A wieża mu zrobiła takie I believe I can fly.
<laughs> Co proponujesz? <laughs>
Nie wiem, a jakie masz właśnie dychy?
No, 36 dyszek.
Ile?
36.
Dobra, to coś ci wybiorę z Niemców w takim razie.
No, dawaj.
Leoparda, dobra, no niech będzie.
No i dobra.
Bo właśnie słyszałem, że to twój ulubiony czołg.
No, czyli oglądasz.
No. Non stop.
<laughs> Nie sądziłem, że ktoś ogląda filmy.
Ja notorycznie oglądam.
No to miło mi.
Oj, oj, na tej właśnie mapie dzisiaj zrobiłem około 5000 uszkodzeń właśnie tym czołgiem.
O, no to powtórkę trzeba zrobić.
No. No może no bez przesady. Tylko fajnie by było, gdyby to tutaj nagodzili, no nie było, to bym się po prostu fajnie ucieszył.
No. No na pewno tutaj jedzie. O kurde, wjechałem pod, o, okej. Milion pingu.
Właśnie sobie mnie taki what the heck.
Przeleciałem przez górę, nie wiedziałem, co się dzieje. No tyż.
Grillu, bo zaraz dam na ciebie na kiełbaskę i będzie wtedy no grill z znajomymi. <laughs> Ale to gówno nie trafiło. To ma takie czasami problemy na Neymana, że ja ci pier.
Lodówka?
No. Bo bardzo nie, ma no morskie pełne działa, a czasami no trafiasz takie kalafiory.
To wadliwą wersję chyba masz.
No. Do strony na trzeci raz trzeba się zwrócić się o zwrot pieniędzy.
<laughs>
<laughs> Wadliwa sztuka report. A ten, czekaj, jak to było? A kupon na tego, dobra.
Co dobra, jaki kupon?
No kupon na tego, dobra, o, już jest wykończony.
Okej. No jedź, kurde frajerze.
Oj, oj. Bazy śmieci kapują już, ja pier... Kto cię tak pobił?
A, IS 7.
Właśnie na mnie teraz gapi lambadziarz jeden. <laughs>
O, okej.
Ja sobie przoduję kulturalnie.
Na poczekaniu.
Moje sny mi zniszczyli.
Nie, pocisk mi leciał. No to masz te 5 koła, <laughs> czy nie?
Nie mam. Niestety.
Szkoda.
No. Ale ja mam chyba na tym czołgu bodajże 3 pierwsze klasy, tak więc no.
Dobra, przegraliśmy.
Rakomperzy. <laughs> Nie wiem.
Nie no, tak dziwnie po prostu pojechaliśmy.
No. Oho, aparat. Ja już mam spota świecę się jak to jajca, ale okej.
O, baczot.
Nie no, ten Hiwi widzę ogarnięty.
Ale no już chłop ginie ode mnie, okej, no.
<laughs> No i dobra.
Bo, o nie, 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 nie.
O! Wykryłem grilla.
Jeden plus, a więcej to już nie ma.
Aha. No dobra.
Husary do boju.
No, trzeba wygrać w końcu.
No. A tam co wyjedzie ci Godzilla już po tobie, <laughs> była mora.
No, nie ma Godzilli na szczęście.
No, patrz, Panie Boże, <laughs> tylko jeden plus.
Dobra, wszyscy w prawo. Raczej dobrze by było pojechać. Ale czy pojadą?
No na Medownie to się może dużo zadziać.
No jakby w miasto może dwa czołgi tylko pojadą od nich.
No, pop, kiedy twój czołg ma big brain, lodówka. Wielki mózg. To tak, twój czołg no, nie ma pustego łba, ale nie ma też dobrego łba. A czyli co? Gówno.
<laughs> Jezu.
<laughs> To takie pół lodówka, czołg jak nim grać? No nijak, kurwa.
<laughs> Nie graj.
Dokładnie. Siadaj to gówno. Tam się świecę jak ty, jak to daje fajnie.
O kurde.
A mnie wszystko biją po prostu w mordę ordynarnie.
Ale czemu ty jedziesz lodówką na pierwszą linię?
Nie wiem właśnie. Dobra, bo jestem głupi, zapomniałem.
Co za człowiek.
Tutor mnie zabił, tutor, po prostu Brytyjczyk, no po prostu tutor, no.
Co za tutel.
Tutorial przeszedł po prostu, chłop widać, to gamer.
<laughs>
Oj, oj! Oh shit, oni mają tego. Minotaura jadzie, a to szkoda szczępić ryja. O Boże.
I jeszcze taka mapa, i akurat jak Godzillę wziąłem. Po prostu...
Po prostu dramat, to po prostu kurde dramat.
No dokładnie. Jeszcze czołgi na opuszczenie mają.
To jest to LT. To jest to LT, AK mały Pudzian.
<laughs>
TWP, AK średni Pudzian. Lodówka, AK pusty łeb. Tak, mi kolega mówi, że lodówka to strasznie gejowy czołg, to ja w sensie on. On mówi tak, nie, lodówka gejowy czołg, a on mówi sam niego. Oj, oj! <laughs>
Nie no, wszystkie czołgi są zbalansowane, znaczy powiedzmy.
Pseudo-zbalansowane.
Okej, dobra, K91 jest... nie jest zbalansowany. O, grilla mają.
Bye bye.
Dobra, i nie wyjeżdżaj, proszę.
Godzilla, spierniczaj ode mnie, bo ci matkę wyzywam zaraz. I ty Minotauro też może odejść.
No. No niech wyjedzie.
A no tak, bo tego go masz chyba sesza na hita, czy nie?
Miałbym, gdybym był do przebicia.
Trafił. Nie trafił, lol.
Nie. Czekaj, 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 czekaj. Dobra. Teraz.
Czekaj.
Tylko uważaj na Godzillę. Okej, dobra.
Siema, to ja Predator.
Godzilla strzeliła.
Siema, to ja Terminator, prezydent pana wypier kosmos.
<laughs>
Bang w garnek. Gang bang, podziękował. Lodowa wyrwała w mordę.
Godzilla to jest.
O, mam 3,5 tysiąca, juhu.
O, ładnie, 3 kile. Może MK.
Nie, no nie, no może no bez przesady. Tak mi by pasowało zdjęcie T57 Heavy. Aha, dobra, nie, no nie było tematu. Ojaczka jest fajnie.
<laughs> No i pięknie.
Dobrze.
O nie, nie, jednak nie. Okej.
Może w garnek, no nie trafił, bo jestem ślepy.
Taki duży garnek nie trafi.
Bo się wierciła jak ten, no, jak mucha w mazi, co próbowała. 4 tysiaki! Pierwsza klasa!
No widzisz.
Kurde, kurde, a mógłbym się bardziej postarać, może by była MK w końcu. <laughs> Czekaj, czy mi się dobrze zdaje, czy twoja fołka ma Amoraka na podwieżu? Tam z tyłu gdzieś.
Nie mam pojęcia. Ja mam... Nie wiem, nie mam. <laughs>
Ciu. <laughs> Powtór, co łączy mnie i lodówkę? Zgadnij.
Pusty łeb?
Dokładnie. <laughs> Dokładnie to wiedziałeś.
Nie no, nie obrażaj się, nie można tak.
Ale czy ja się naobrażam od razu? Nie, no nie.
Znaczy, nie obrażaj siebie samego w sensie.
A ja tak lubię, spokojnie. Ja mam głęboką depresję spowodowaną przez moich debili z klasy. Jaki ten jest dowolony, te 57 heavy, ja pierdzielę.
No, spoko wygląda.
O, głupi jestem, okej. Ojoj, ale weszło.
No, ładnie.
A nie wiem, czy wiesz, że ta foka twoja ma pociski wolframowe, które zadają o wiele więcej damage'a, tak więc no.
Tak, tylko już ich użyłem i nie mogłem znowu.
A, dobra, to nie było tematu. A właśnie ja na tej mapie też zrobiłem około 5000 damage'a, tak więc pozdrawiam z rodzinką w kościele, w nie wiem. Co?
Okej. Aha, Sheridan fulla ma. No dobra.
Nie było tematu.
No, dziwne by było, gdybym trafił.
No, to by było Magic.
No i dobra, ostatni przeciwnik. Możemy to przegrać. <laughs> No nie.
Aha, dobra, no i no nie było tematu jednego, ale okej, dobra. Oj, oj.
Wolfram.
Co? Jak?
Z golda.
No tak, bo frajera nie stać po prostu na tego, na przebicie siebie.
Normalne pociski.
No, <laughs> bieda czyna.
Dobra, mógłbyś się... Off.
Geniusz.
Nieważne. Jestem naprawdę mądry. No, grill też. Super.
Gry bardzo, no.
<laughs> Co tu się stało? Ale dobra, Polaka mają. Mamy szansę wygrać.
Kogo mają?
Polaka.
I jaki czołg podaj mi, to może go zniszczę.
Progetto.
A no tak, no.
Dobra, z lewej Progetto jest. O, Leopard jednak. Teraz jak nigdy potrzebujecie z przodu, <laughs> nie z tyłu.
Dobra, dobra, to już jadę spokojnie, mordo, mordinie się robi.
Bo jakby tu jest tylko jeden czołg. O, dwa jednak.
O nie, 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 H91, no. Jak ja ci zaraz, kurde, wywalę całą.
Uuu.
Oj, oj.
<laughs> Ładnie.
No chodź, cwaniaczku, no, pomocy, pomocy, pomocy.
Dobra, już go biorę. Od tyłu.
Chłopie płakał teraz w tym 91, oj, oj.
Jej. No i dobra, jest twój. Jednak nie.
No ty małe pudzianie, ty mikropudzianie, ty.
Przeładuję magazyn, no dobra. Ile masz HP? Dobra. Coś z lewej tutaj będzie. O, no dokładnie.
Ale dwa czołgi to, no to fajnie. I am dead, I am dead. Tak, E77, tak. Czekaj. E75 wyjedzie, zrobi mi surprise, motherfucker, już będzie po mnie. No właśnie.
No kurde, blaszka.
Ja pierdolę.
O! Masno.
Dało się? O. O, mano, mindfucka. Ojoj.
No,
To tak, nie? Starszy brat kontra młodszy brat. Kto wygra? Nie wiem.
no raczej, że starszy.
Plus taki mały, latający, wkurzający komar, który potrafi zepsuć życie na jednej osobie. Ale okej.
Dobra, stary, ja będę kończył.
Ja też właśnie, bo ja mam mało procent baterii.